Fundacja My Pacjenci niedawno opublikowała raport z bardzo ciekawego badania i bardzo ciekawy raport dotyczący szczepień dla dorosłych. O ile szczepienia dla dzieci to jest coś, co powiedzmy w marginalny sposób jest poddawane wątpliwościom, o tyle no chyba z dorosłymi już tak łatwo nie jest.
No, dokładnie. Temat szczepień dorosłych jest takim, można powiedzieć, trudnym, trudnym tematem, bo szczepienia kojarzą nam się zdecydowanie z okresem dziecięcym, a ze szczepień nie wyrastamy, więc szczepienia powinny nam towarzyszyć przez całe życie. Ta świadomość, że szczepienia powinny nam towarzyszyć przez całe życie w społeczeństwie, jest cały czas na bardzo niskim poziomie. A, a oprócz tego mamy też wiele barier, z którymi jako osoby dorosłe, nawet chcące się zaszczepić, się spotykamy. Mamy bariery systemowe, takie, żeby się zaszczepić, to trzeba odbić, nie, odbyć nieraz wiele wizyt, pójść po skierowanie do lekarza, pójść do apteki, wykupić szczepionkę i wrócić, żeby to szczepienie przyjąć, więc to jest taka bariera czasowa, systemowa, ale też bardzo często bariera finansowa, gdzie gro szczepionek jest poza naszymi możliwościami finansowymi. Szczególnie, że osobami, które najchętniej się szczepią i najchętniej by z tych szczepień korzystały, jest grupa senioralna, a ta, jak wiemy, te bariery finansowe może mieć szczególnie istotne.
Szczepienia to jedno, leczenie to drugie. Zwłaszcza wydaje się, że w onkologii, która kojarzy się z bardzo dużym obciążeniem dla organizmu, dla organizacji zdrowia, życia całej rodziny, coraz częściej mówimy w tym kontekście o jakości życia w chorobie, o tym, żeby mimo leczenia, mimo choroby realizować swoje pasje zawodowe, realizować się rodzinnie. Ta jakość życia w chorobie chyba jest teraz takim głównym nurtem, w którym, w którego kierunku podążamy.
Jakość w chorobie zdecydowanie jest ważna, bo ważna jest ta sfera nasza psychiczna, która niezwykle w-, wpływa też na cały proces terapeutyczny, więc jeśli dobrze się czujemy, mamy jakieś wsparcie w rodzinie, wsparcie psychologiczne, jeśli system ochrony zdrowia gwarantuje nam to, że nie musimy po nim błądzić, szukać, czekać i martwić się nieustannie, co z nami dalej, to na pewno ta terapia postępuje lepiej.